To muszę odświeżyć, nie? Czy co? Masz już tam? Dobra, jeszcze. Nie, z tego wyjdźmy. W ogóle głośność tu wyłączę całkiem na laptopie. Cześć, słuchajcie, jeszcze nie mamy tego. Nie mamy czatu. Mieliśmy jak zwykle problemy trochę techniczne. Dobra. A, ty, a gdzie to jest? Gdzie to, gdzie mogę znaleźć? Na żywo. Tutaj, tak? Jest, dobra. O, jest i Gregor.
Siemaneczko.
<laughs>
<laughs> Czekajcie, dajcie, bo muszę tutaj, dajcie ten czas, muszę tutaj ogarnąć.
No. Dobra. Siemka. O, dobra, mam już tutaj czat. Tim Taylor, Łukasz, yy, Tox Bambi, Koszykarka, siemanko, Mateusz. Yy, siema Boberek, siema Igrox, cześć. Telewizor był, siema.
W ogóle powiedzcie, jak nas słychać, bo e, mam jeden mikrofon. A, mam, mam fryzurę.
Tak.
E, powiedzcie, jak nas słychać, bo mam jeden mikrofon i tu będzie troszkę ciężko z tym.
No.
Ale sądzę, że damy radę.
No. Siema Tim Walter, już powiedziałem, wydawało mi się, że czytałem.
Siemaneczko, Mateuszek, cześć, cześć, cześć. Dobra, e, dajcie, dajcie chwilę, zostawcie łapeczkę pod live'em, jak już jesteście. I dajcie chwilę, ogarniemy sobie tylko YouTube'a i zaraz zaczynamy.
Pierwszy byłeś, super Tim, Tim Walter, ekstra.
Dobrze słychać, dobra.
Dobrze słychać? No to dobrze, najwyżej, najwyżej jak będzie słabo czy coś, to sobie po prostu podgłośnijcie, bo yy, żebyśmy oboje mogli funkcjonować, to ten mikrofon musi być gdzieś mniej więcej pomiędzy nami, więc yy, tak to, tak to zrobimy.
Tak jest. Dobra. Dobra, dobra, ja tutaj ogarniam sobie YouTube'y.
Siema mister Cactus, tak, no właśnie z kamerką Gregor mnie przyjechał odwiedzić, yy, bo ja też mam urlop, jesteśmy w Polsce, u mnie w mojej miejscowości, w Wilamowicach. Kto do kogo? No właśnie, Gregor przyjechał do mnie, to jest, sorry za burdel tam z tyłu, ale to jest, ten pokój traktuję już jako w sumie hotel, bo no nie mieszkam tutaj na, na co dzień. Nie mieszkam. Tim Walter nie zapomniałem, już czytaliśmy. Fajnie, że jesteś pierwszy, że byłeś pierwszy. W Polsce jesteś, nice. No, no, przyjechałem, ale niestety na krótko, bo w niedzielę już muszę wracać. To jest taki krótki weekend, że tak powiem. Ale i tak warto było, chociażby właśnie, żeby się spotkać i móc postreamować wreszcie.
Postreamować.
No bo teraz trzy tygodnie mieliśmy przerwy z różnych powodów, ale teraz mam nadzieję, że to się zmieni.
Założę sobie słuchawki. W ogóle dzisiaj będziemy mieli trochę... Tak to dziwnie będzie wyglądać, będziemy się zmieniać tymi słuchawkami, bo niestety nie szło drugich słuchawek podłączyć pod tego, pod PlayStation, więc jeden z nas będzie miał słuchawki, będzie miał podsłuch, drugi niestety nie. W zależności kto z nas będzie grał. W ogóle dzisiaj Wiktorię, cześć Natalia, Wiktorię, nawet Gregor też pozdrowi.
Tak, również pozdrawiam Maję Wiktorię.
A mojej Luminia, tak brzydko powiem.
Czekaj, może tak damy, żebym...
No. Tak w sumie jak jestem nachylony, to pewnie spoko.
Siema Michu, siema Wikmat, Michu, tak, kaktus, siemaneczko, witam też wszystkich.
Ciekawe czy... Cześć. Ty, ja mam chyba problemy z oczami, bo ja mam ciężko to czytać.
Serio? Ja wszystko dobrze widzę.
No, a może przy... mogę przysunąć trochę?
No to pewnie.
Dobra. Widzę, tysiąc zamieniło się w dziesięć metrów. Nawet w pół metra. <laughs> Nawet w pół metra.
Hehe. No.
No. Więc tak sobie... Ja, dzisiaj w ogóle będą oddziały, bo y, nie mamy jakby wejścia na konto Gregora, a tylko z Gregora konta możemy y, puszczać customy, więc będą oddziały.
Tak.
A jesteś nachylony, to sutki opadają? No bardzo możliwe. Nie wiem, czy to tak widać. Bardziej tutaj ten basior, ale na szczęście przy czarnej koszulce czarny wyszczupla, więc jest okej.
Nie widać, wyszczupla, no.
Okay. No customów niestety nie będzie. Zagramy sobie dzisiaj z wami ten, z oddziały.
Oddziały.
W sumie może sobie wciupniemy jedną ten na szybko, solo, na rozgrzewkę.
Na rozgrzewkę.
Fakt jest faktem, też nie graliśmy długo. Dobrze was widać. Fajnie, spoko, dziękujemy.
Dzięki. Dobra, powinno być wszystko ok.
Gregor tak odjeżdża, bo tam ustawię jeszcze na tym, na YouTubie.
Ale zaraz będę.
Tak, będziemy, pewnie, że będziecie, Michu, będziesz mógł zagrać oddziały. Będziemy robić standardowo, czyli otwieramy ekipę i trzy osoby będą mogły z nami zagrać. Raz będzie grał ja, a raz będzie grał, <laughs> raz będę grał ja, a raz będzie grał Gregor. Więc tak to będzie wyglądać, ale pierwszą gierkę sobie taką rozgrzewkową zagramy. Natalia, co do ciebie zajmą mnie git jest ok.
Kamil się skupia.
No, muszę. <laughs> A co tam u was w ogóle? Co tam u was, jak tam sobie radzicie? Czy wróciliście do szkoły?
Co mi tu rozwalasz? Sieknę. A, to dobrze. Dobra, czy coś się na mapie zmieniło? Chyba nie.
Chyba wszystko jest to samo.
Chyba jest wszystko to samo. A powiedzcie mi, kiedy ten, kiedy nowy sezon rusza? Macie jakieś informacje? A, no, no, no. Kurde.
Czekajcie już.
Gregor chyba będzie na ten.
Wrzucę coś na, na Instagrama.
A, okej. A może na latarnię polecę. Dawno tam nie byłem. Kot w sklepie Weterani osiem dziewięć. O, Nightbot nawet żyje, więc jest spoko.
<laughs> To Nightbot nie jest na imprezie dzisiaj.
No.
Bardzo dobrze. Dobra, to jest wszystko.
Ósmy sezon za pięć dni. Okej, ósmego czerwca. A, no to spoko. No to fajnie. No to fajnie. O, ktoś mi tam leci. Jest szybciej niż ja.
Skubany.
Ale nie podoba mi się ten fakt. Hmm, czy ja mogę odbić gdzieś? Mogę odbić, tu sobie polecę. Dobra, w ogóle mamy strasznie ciepło tutaj w pokoju. Ej, co to się stało? Przeskoczyło.
Tak, Natalia, dokładnie zostawiłem samą żonę w domu. Odpoczywa teraz też ode mnie.
Ach.
Michu po raz pierwszy, no. Ja jestem po raz pierwszy tak naprawdę na kamerce, na live'ie.
A, tak, no.
Bo zawsze Kamil tylko miał.
Czy tędy da się przetransportować do tego?
Chyba tak.
Ekstra. Kiedyś się nie dało.
No, Michu od początku jesteś, dokładnie.
Dobra, zbieramy szybki lucik.
Pamiętaj, to wszystkiego najlepszego, jak masz dzisiaj urodziny.
No.
Wszystkiego najlepszego, Byniu.
Najlepszego życzymy.
Słuchajcie, jak ktoś nie zostawił łapeczki, zostawcie like, ale lecimy po dwadzieścia łapeczek teraz. Czekajcie.
I następną gierkę już gramy z wami. Tą gierkę po prostu.
Tak jest. Później lecimy z oddziałem.
Następną gierkę gra Gregor. Więc on wam, że tak powiem, wykreuje gierkę. Eee, gdzieś tu słyszę skrzyneczkę jeszcze, bo tu nie, niestety nie słyszę.
<laughs> Żona pozdrawia, przysłała buziaki.
To? O, haha, pozdrawiamy Danusia, cześć.
Również Danusia pozdrawiamy. Jak tam pizza? Dobra? A, wi- no, widzicie?
A, widzieliśmy, no, Gregor pokazywał.
Już sobie moja żona zamówiła pizzę.
No.
Tylko wyjechałem na jeden wieczór.
I już tutaj, bailando.
No. <laughs> Big Rocks, witamy żonkę, witamy, witamy.
Ach.
Dzięki Team Walter, bardzo miło zawsze czytać takie komentarze, jesteśmy najlepszymi youtuberami.
Dzięki.
Łukasz, miałeś trzydziestego maja urodzin, to wszystkiego najlepszego.
O, ja miałem... Kiedy ja miałem? szesnastego.
szesnastego Kamil miał.
No. Ej, co, coś mi przycina. Jakieś takie mam dziwne skoki.
A no.
Nie wiem od czego.
Faktycznie.
Ile mam pingu u góry? Widać? Po lewej stronie sześćdziesiąt.
sześćdziesiąt, no.
Trochę dużo.
No.
O, widzisz?
Skaczę.
A, zobaczymy. Czekaj, a może by... Nie wiem, czy... Może by tam po prostu wyłączyć ten, bo to jednak to jest za każdym razem... Ej, strasznie przycina. Nie wiem, co jest grane.
Dobra, to czekaj, tutaj włączę w ogóle może tego, co?
No.
Kompa. Dobra. Czekajmy chwilę, musimy to ogarnąć. Smacznego.
A, leży w jednym pokoju, no.
O. No.
<laughs> Ej, ale nie wiem, bo mamy jakieś problemy natury.
Technicznej.
Widzisz?
<laughs> Widzę.
O kurde. Ciężko to coś z tym zrobić. Ale ping jest... No nie jest ani dobry, ani zły. Jest koło sześćdziesięciu.
Okej, no na teraz zawsze było pon... No i wiesz co, to dlatego, że mieliśmy też przerwę, więc...
Tak.
No.
Niestety to jest... Tak to jest.
To dlatego, że mieliśmy tak naprawdę przerwę.
A ile jest osób w tym momencie? jedenaście. No, tak obstawialiśmy, że będzie koło dziesięciu po takiej przerwie.
jedenaście.
O, ale martwi mnie to przycinanie. Szczerze mówiąc, nie da się grać.
Bo wcześniej tego nie było.
Nie, wcześniej tego nie było.
Dobra, czekaj, może też tutaj. Tak z Bombik ile nagrywamy na YouTube? Już będzie rok prawie.
No, w maju strzelił roczek.
Tak. Te może też tutaj
Kurde, no, nie wiem co jest z tym.
Czekajcie, zobaczymy.
A u was też to przycina, co? Na tym tak.
Tak, bo to widać na tym.
To nie jest zbyt komfortowe. Gdzieś kurczaka mam.
No dokładnie, Grox. Z czasem jest tak, że sobie te buty można wykupić tak naprawdę. Przecież były takie live'y, że nagle było dwieście osób na, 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 na streamie.
Co tam?
Kamil, e, Matek będzie dzwonił do ciebie potem, nie?
No. Po co?
Żeby wejść tutaj do domu.
A, okej, dobra.
To wiesz o tym.
Nie, nie wiem.
Nie mówię ci.
Nie.
Będziesz musiał bramkę otworzyć i puścić go potem.
Okej. Dobra.
Jak się nie widzieli?
Dobra.
To jak rodzeństwo, nie? Dom.
No. To był mój tata w tle. Ej, dobra. Ciężko to. Coś czuję, że będzie ciężko.
No.
Kurde.
No, powiem ci, lipa jest.
Strasznie przycina.
Strasznie, no. Gdzie ty jesteś, koleżko? Nie, powiem ci, no, nie da się grać.
Hmm.
Tu nie ma matcy. Gdzie on jest? Dobra.
Dobra, dobra. Y z kole. Kole z cytryną.
Kole z cytryną, no. <laughs> Nie wiadomo.
Czekajcie, jak, co by tu można...
Co by tu wymyślić? Bo jeżeli tak będzie, to będzie lipa straszna z graniem.
Na pewno, Natalia, na pewno. Nie, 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 kole, kole z cytryną.
Tak jest. Dzisiaj kulturalnie. Yy. Neta ci wywaliło?
A mamy problem natury technicznej.
Tylko jak by to, co by można było z tym zrobić teraz?
Macie jakiś pomysł?
Ach. Michu, no wiesz co, najwyżej zagrasz w następnej gierce. A, kurde, no dobra, no nic, spróbujemy. Bo najgorsze jest to, że y, jakbyśmy nawet chcieli wyjść i zresetować, to wtedy wywala nam live'a całego, nie? I to jest lipa. Tak samo jakbym chciał zresetować tego router, to, to, mi, to nam wywali live'a znowu.
Router. No to wywalać wszystko.
Dobra, spróbujemy. Masz, Gregor przejmuje ten.
Spróbujemy.
A. O, ciepło dzisiaj. Dawaj boksy. Zobaczyłem, może potem zagramy, ale najpierw,
Sianeczko pancernicy, no później może zagramy boksy.
że jestem u kolegi, a on nie ma forta. O nie.
Jak to kolega nie ma forta?
Jak może?
Dobra. Kurde, to nic nie widać teraz. Jak to się otwierało.
E, aha. <laughs> No. Na trójkąt teraz naciśnij. O, jest.
Dobra, słuchajcie, otwieramy ekipę. Kto chce zagrać, to wbijajcie do ekipy, do Kamila. Trzy pierwsze osoby, które będą, to zostają w ekipie.
Tak.
Pamiętajcie, że jest opóźnienie na live'ie, także najlepiej już klikać.
Mm.
Byku, top model? No, może później zobaczymy. Tim Walter, właśnie, czy wiemy, że jest U F O? Wczoraj o tym z Kamilem rozmawialiśmy.
Tak, ale a na czym polega to U F O? Czy to U F O może coś nam zrobić?
Dobra, uwaga.
Czy gdzie, gdzie go spotkać na przykład? Jak tam można polecieć? Czy oni są konkretnie w którymś miejscu na mapie? Jak to wygląda? Bo myśmy wczoraj grali chwilę i...
Siemaneczko. Dobra, czekajcie, na razie tylko jedna osoba wbiła.
Się.
To otwórz na dłużej.
Siema.
O, jest i druga.
Siemaneczko.
No i mamy komplecik.
Siema.
O, zdążyłem. Zdążyłem.
Tak jest.
Bardzo dawno się nie słyszeliśmy.
Bardzo dawno, no. Prawie trzy tygodnie.
No. No, ja nick nawet zdążyłem zmienić.
No, w losowych miejscach jest. A.
Z Karaczana na pierdziwojkę.
Ale co, jak cię porwie U F O, to...
Karaczan, właśnie.
To zabija, czy nie?
Słuchajcie, ktoś ma przegłos. Ktoś ma przegłos.
Jak, jak porwie się U F O, to e, lokacja na mapie e, teleportuje.
A, okej.
E, że jak się... No, najczęściej U F O tam porywa chyba na tam, gdzie jest kino i chyba na Iglicy.
Dobra, to zobaczymy. Bo wczoraj właśnie sobie z Kamilem trochę graliśmy i, i nic takiego nie było.
Okej. No.
Nie było żadnego U F O.
To nikt nas nie porwał.
No nie. Dobra, dajemy gotowość i lecimy.
O, skąd masz nowy strój tej Harley? No był już w sklepie?
To jest chyba z komiksu.
No to z komiksu, znaczy nie, nie był sklep.
Ko- nie był w sklepie z komiks.
Nie był, z komiksu.
Ja tutaj będę Kamilowi mówił, bo on was nie słyszy w ogóle.
<clears throat> Z komiksu jest.
No. Chyba że jest... Wiesz co mógłbym zrobić? Podłączyć sobie słuchawki pod lapka i z lekkim opóźnieniem słyszeć, co, o czym mówicie.
O, albo tak. Albo tak, no. Siemaneczko Szymix, pewnie, że cię pamiętamy. Siemaneczko Byniu.
E, teraz Krakami czy Gregor?
Gregor.
Tak ogółem.
Gregor teraz, czyli ten słabszy.
E, pozdrawiam.
<laughs> Również pozdrawiam. Również pozdrawiam.
E, pozdrów Kamila.
Tutaj.
Pozdrowienia od...
E, Michał.
Od...
Michu trzy dwa jeden.
A, od Micha. A, Michu cię pozdrawia.
A, dzięki, pozdro.
I przytula cię i całuje.
A, <laughs>
<laughs> Żartuję, żartuję, żartuję oczywiście.
E, zapytaj się, czy pamięta jak tego.
No.
E, jak pomylił, że ja stałem na lodówce, on przebiegł koło mnie i go zabiłem wtedy. Na customach.
E, Michu mówi, czy pamiętasz, że jak, stał na, jak stałeś na lodówce, on przebiegł koło ciebie i cię zabił. Nie, ty koło niego przebiegłeś i cię zabił.
a.
Po, pamiętasz?
Okej.
No nie, Kamil już jest w tym wieku, że on takie rzeczy nie pamięta.
No możliwe, możliwe, że było, ale...
Zaraz mówię sorry za klawę, bo jest giga głośno.
Możliwe, że tak było, no. Spoczko. Dobra.
E, możemy na kolosalny?
Dobra, to lecimy na kolosalne, pewnie.
E, czy Iglica?
Na kolosalne.
Kolosalne.
Kolosal.
Dobra.
Dobra, czekajcie, rozsiądę się.
Oby tylko nie, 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 nie
Nie przycinało.
Ogółem.
przycinało.
E, dzięki wam zacząłem streamować na Twitchu.
Codziennie mam sto cztery A K M. <laughs> Ale naprawdę Boberek nie ten...
Na Twitchu? Spoczko. Jak ci idzie?
E, mam stałego jednego widza.
Naprawdę Boberek nie...
O, od czegoś zawsze trzeba zacząć. Myśmy też tak zaczynali.
E, ogółem to jak wy streamujecie z konsoli na YouTubie?
E, dajesz share na, na tym napadzie. No i tam możesz wybrać Twitch albo YouTube'a. I tylko musisz połączyć konta.
E, bo ja mogłem na Xboxie.
Aha, a to nie wiem, jak jest na, na Xboxie, więc ci niestety nie pomogę, ale sądzę, że jest podobnie. Nie, niestety.
O Jezu, ale mam lagi.
Nie, nie.
No.
No troszeczkę w pingu.
Ja mam trzynaście F P S-ów, więc...
Możli...
Przed chwilą to mi internet wywaliło.
Możliwe, że F P S-y mamy słabe, wiesz?
Jakość jest.
E, kto chce niebieską prowizoryczną pompę?
Ja mam szarą.
Yy, ja, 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 chyba że znajdę
Kamil, to ogarniaj tego czat, bo ja teraz nie
No.
dobrą.
widzę, dobra?
A my mamy dziewięć... Nie, widzisz, jest to z netem jest coś nie tak. Mamy ping nam skacze. sto trzydzieści, sto dwadzieścia, sto pięćdziesiąt.
Ja prowizoryczna to jest ta pompa spamiąca, czy ta, ta
O, ci.
No, to jest wina niestety internetu.
taka inna?
E, to jest ta, z której możesz zrobić spaza.
Do Natalia
O, to super.
E, zaznaczeniu jak coś.
życzymy smacznego.
Mam typa bota, ale daję mu trzydzieści, nie, mam trzydzieści, walę trzydzieści pięć cały czas.
Pomóc? Okej.
sto siedemdziesiąt, kurde.
Bo nie mam ammo. Jak coś, to przetrzepałem go.
E, w ogóle jak wam dzionek mija?
Duży jest ten ping.
Mm. Ale nie było aż tak.
Nam, a nam bardzo dobrze.
Leży.
Dzięki. Ja, mamy ur-, ja mam urlop, Kamil ma urlop, także jest wszystko w porządeczku.
Jeszcze tu na tym się nie da niestety.
Bo?
Przycina. Na słuchawkę.
Jak coś, to dw-, dwu-, dwa typki leżą, nie wiem, gdzie jest trzeci.
Ktoś tu leciał? Okej.
Jak coś, jestem koło ciebie.
O kurde.
Okay.
Okay. I to bardzo.
O, dobra, ktoś już wziął tamtą pompę.
Ma, ma ktoś może małe
No.
Ale powiem wam, nigdy ten,
potki?
E, tu jest tak.
nigdy tak nie było, ale e, widocznie po prostu na tym internecie nie da rady streamować.
O, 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 o. Gdzie? Gdzie?
Jeszcze kamerka, która
A, ktoś już go wziął.
Ma duży ten.
Ma ktoś małe potki?
Widzisz?
e, też pobiera swoje. A,
E, powiem wam,
kurde.
No.
że gram od dziewiątego sezonu. No tą końcówki. I szczerze nigdy mi się tak Fortnite nie znudził.
No to dobrze. To spoko.
Odpalam, teraz odpalam, bo odpalam, bo muszę
I grasz.
Walter, widzicie, to gdzie polecieliście, to jest takie duże logo U F O.
level wbić.
Zobacz blisko ciebie, Gregor. Gdzie jest logo U F O?
E, na karkołomnym kinie. E, najbardziej to U F O się na karkołomnym kinie pojawia.
Aha, okej.
Możemy w sumie... Sp- Ej, chodźcie na... Jak się uzbroicie, już wszystko spoko, to chodźcie na tego. Na to karkołomne kino zobaczyć, czy nas porwie.
No można iść. I to U F O was nie zabija, ale porywa.
Porywa i teleportuje. Załóżmy, że jesteście na karkołomnym kin- kinie tutaj, a teleportuje was
A, tu jest to.
Tutaj, no to widziałem.
załóżmy tutaj.
Aha, to jest to.
A weź wybuduj się ze dwa do góry i z góry to zobacz, co tam jest. Jak to wygląda.
Ja muszę złoto wydać, więc sobie teraz wydaję u niego.
Właśnie możemy riftem polecieć. Ma ktoś amunicję do M-ki?
E, spoko to
I riftem możemy tam
E, ja mogę dać
zrobili.
polecieć.
troszeczkę.
Bo mam pięćdziesiąt nawet nie. O, dzie- o
Masakra, nie?
Nie, gra, nie da się grać.
dzięki.
Nie da się.
E, tego, Gregor, chodź tu.
Czy gdzie jesteś?
<sighs>
Ja kupię... A nie, nie mogę.
A, bo żu... Ja mogę kupić, ja mogę kupić.
Myślisz, że jak zresetujemy tego, to
Ja też, o.
Trzeba spróbować.
Bo ja kucłem.
wywali?
Chodź tu, Gregor.
No, wywalić, wywali na pewno. Gdzie jest? Czekaj, gdzie jesteś?
Tutaj, tutaj za tobą, za tobą.
Chodź,
No za tobą.
Wiem, tu.
chodź.
No.
Chodź, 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 tutaj, tutaj, tutaj.
Lipa straszna.
Dobra, widzę.
Tu, tu, tu.
No i idę, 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 idę. No nie, strasznie, nie, strasznie. Nie będziemy musieli spróbować zresetować router, bo
No.
Chodźcie riftem, riftem
ee,
No tak nie da
chodźcie.
tak nie
Już
rady grać.
da rady.
kupuję lifta.
Nie.
Tak nie da rady grać. No, będziemy musieli zresetować router, wiecie, pewnie wywali live'a. <clears throat> Ale musimy coś zrobić.
I karkołomne.
I na karkołomne, tak?
A ile będzie jeszcze gierek?
Dopiero zaczęliśmy. Ale zobaczymy, jak będzie z netem, bo jeżeli nam będzie rwać neta, to będzie ciężko.
To niestety z pięknych planów nie, nic nie zdziałamy niestety, ale...
I to U F O...
W ogóle jak...
No ale to obstawiam, że dla was to też nie jest
No.
E, dokończ.
komfortowe oglądać
Takie oglądanie.
Nie, to wymów sobie, bo ja mam długie.
przycina, przycinającą się grę.
E, to U F O może się raz pojawić, raz nie pojawić.
No tak, no,
Okej.
Jest chyba teraz jeden procent szansy.
wiecie co? Ale tak naprawdę u mnie nikt teraz nie korzysta z internetu, yy, więc dziwne.
W ogóle jeden, wczoraj na to U F O było szans chyba zero przecinek jeden, a dzisiaj jest jeden procent, później będzie dwa, pięć chyba, dziesięć
Aha.
No.
i tak aż co, coraz wyżej. I w ogóle to jak...
Powiem ci, że ty pro... Ty umiesz prowadzić. E, typy, typy, typy.
O, spoko, Igrux.
Ojej, dostałem osiem. Dużo.
Dobra, wbiłem. Trzymaj się, Boberek, fajnie, że byłeś.
Dobra, trzymaj się. Fajnie, że wbiłeś.
Ja matce za bardzo nie mam.
Ja też, ja mam czterysta.
Ej, no, <laughs> nie chciało mi zmienić na broń. Gdzieś to.
Yy, biało, biało jeden.
Tak, no.
Ale lagi.
No.
Lagi mi.
Ten typ z ekipaki ma biało. Jeden dead, jeden dead.
Nie da się nic zrobić.
Idę, idę.
Jasne. No dobra, zagramy tą gierkę i
Dead.
Nie umierajcie.
będziemy musieli wyłączyć ten.
O!
Siema, Nerwus.
Siemaneczko, Nerwus, witamy, cześć, cześć.
Nie, jak ja dednę o taki...
Witamy, cześć. Siemson.
Nie.
Maksiu, Jutka. Cześć.
Trzeba, musimy zresetować router, bo...
Kamil, nie umieraj.
Tak, no bo y, nie ma, nie ma możliwości tak grania.
Nie umieraj.
Oby dał radę.
Nie, nie da się, naprawdę się nie da nic zrobić.
Jak, jak e, tego, Gregor, jak ty do tego odblokowałeś?
To po pierwsze, a po drugie, no na pewno to nie jest y, fajne.
Nie, szkoda.
Co odblokowałem? Gramy na Kamila koncie, także to jest wszystko od Kamila.
E, tą taranę.
Co się odblokowało?
A to jak?
To jest wszystko od Kam... Jak Kamil odblokowałeś tą postać?
E, tą taranę.
To jest za który level?
Którą? To jest za sto sześćdziesiąty piąty chyba.
Albo sto siedemdziesiąty.
O, skubany.
Możesz sprawdzić teraz.
No. Skubany, no.
Mm.
To jest taki no life, on tylko siedzi i gra.
Mm. Ach.
Ty, e, jak zdobyć tą darmową harię?
Przy live ma. No był taki okres, że dużo grałem. Teraz ostatnie tygodnie w ogóle.
To są, były kody z komiksów, ale one już powygasały.
Mm.
A zobacz na ten, daj w prawo, na karnet bojowy i tutaj będzie pokazane.
Tak mi się wydaje.
Która to jest?
Dalej. Dalej. O, i tutaj masz, macie. Tam w lewo skręć jedną. A nie piszę, które.
Pewnie jest po lewej stronie, tam gdzie jest ten...
A, okej, gdzie jest kamerka?
Kamerka.
A jedź dalej, bo tych jeszcze nie mam, czy już mam.
A gramy jeszcze jedną gierkę.
E, wiecie co, my będziemy robić teraz tak, że e, zresetujemy router, ale pewnie live'a nam wywali,
A, okej.
No.
bo mamy, są takie lagi, że się grać nie da. Więc chcemy coś z tym zrobić.
Który jesteś, Don Kamila weteran?
W ogóle wy narzekacie na sześćdziesiąt pingu, ja jak mam siedemdziesiąt, to skaczę z radości.
Gregor to jest tutaj, ja jestem Kamil.
No, no. <laughs> Tutaj nam skacze z sześćdziesięciu do dwustu prawie.
No.
O, no
Także no nie da się grać, nie
Wiesz,
to live są.
da się.
Nie da się niestety, tak.
ja na kreatywnym miałem tysiąc dwieście pingu.
Yy, dobra, spróbujemy zrestartować router.
Jak tysiąc dwieście, jak maksimum jest tysiąc sto.
I, ale na pewno nam wywali live'a, więc jak ktoś chce, to zaczekajcie chwilę i wbijcie na nową
No, coś.
Tak jest.
ten, na nowego live'a, dobra?
Dobra, będziemy próbować, bo, bo no.
No my zaczekamy spokojnie.
Dobra, to dzięki za gierkę i czekajcie, słyszymy się i widzimy za chwilę, dobra?
No, dzięki.
Dobra.
Dzięki za giereczkę.
Dzięki.
Trzeba tu normalnie wyjść z tego, z, z live'a, nie?
Dzięki, Maksiu.
Na, na padzie.
Chyba, że... Nie, bo nawet jak zres... A to wywali, jak zresetujesz router.
Nie wiem, albo spróbujmy na, na, na żywo.
Nie no, bo, nie no, bo to i tak przecież się będziesz miał ten... E, rozłączysz się z netem, więc ci wywali wszystko.
Ej, a Ka-
No, no to może lepiej wyjść po prostu i na nowo włączyć, nie?
Kamil, możesz zrobić tak, że weźmiesz telefon, udostępnisz neta i...
Czy co?
W... A nie, też wywali.
Nie, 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 wszystko też powolę.
Nie, dobra, już nic.
Dobra, to yy, czekajcie chwilę, zaraz będzie nowe okno z live'em, dobra?
Spoko wyglądamy.
Dobra.